Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Michael, a to jest kolejny odcinek serii Jungle Tier List. W serii tej oczywiście, kto nie wie, omawiamy najsilniejsze oraz najsłabsze jednostki w aktualnym patchu do wybijania dywizji, także zapraszam do materiału. Przejdźmy od razu do opisu patcha 11.9, czyli tego, co Riot miał zamiar zmienić czy uaktualnić w swojej rozgrywce. Widzimy tutaj na pierwszy rzut oka sporą liczbę osłabień oraz wzmocnień dżunglerów. Mam wrażenie, że przez tego screena głównie patch 11.9 jest dedykowany dżunglerom, nie tylko ze względu na osłabienia i wzmocnienia, ale również na wszystkie przedmioty, które składają właśnie dżunglerzy. Także zacznijmy od samego początku. Na pierwszy rzut oka możemy ujrzeć Dianę, która otrzymała nerfa na swoją umiejętność pasywną oraz dodatkowo na podstawowe statystyki. Niemniej jednak nie wydaje mi się, że Diana zostanie zabita przez te właśnie nerfy, z tego powodu, że Diana do tej pory ma 300% damage'a zadawanym przeciwko stworom i do tej pory radzi sobie najlepiej ze wszystkich dżunglerów, jeżeli chodzi o clear. Nie wydaje mi się, że jakiś tam przyrost pancerza czy przyrost zdrowia bardzo mocno zabije tą postać, także wydaje mi się, że to w ogóle nie będzie odczuwalne, jeżeli będziemy nią grać. Odwrotnością tego, co powiedziałem, jest kolejny nerf skierowany do doktora Mundo od strony Riotu, ponieważ kolejny przyrost pancerza oraz przyrost obrażeń od ataku jest znerfiony i ten Mundo otrzymał na przestrzeni kilku tygodni nerfa na Q, nerfa na E, nerfa na regenerację i teraz dostaje podstawowe statystyki. Wiem, że to jest trochę Mundo dedykowany górnej alei, niemniej jednak jeżeli ktoś go faktycznie by wybierał w dżunglę, no to teraz to by totalnie z góry do dołu przegrywał każde rozgrywki. Dalej mamy tutaj również Garena i Gragasa i te obydwa czempiony oczywiście również otrzymały nerfa na topside, ponieważ coraz częściej możemy Garena czy Gragasa ujrzeć właśnie na topside, a nie na dżungli. I tak widzicie sami, jakbyśmy go pikowali w las, na przykład takiego Garena, to byśmy mieli mniej dodatkowego pancerza oraz odporności na magię. Z kolei zaś Gragasem mamy większe tak naprawdę nerfy w postaci obrażeń z E. Ja wiem, że Gragas sobie znakomicie radzi z dżunglą, jednak te 20 punktów w bardziej takim medium late game'ie może być na pograniczu trochę odczuwalne. Jeżeli chodzi o największą niespodziankę patcha 11.9, to spore nerfy Hecarima. Czempiona, który jest w mecie od, nie chcę skłamać, ale chyba półtora roku i otrzymuje on kolejne nerfy m.in. na swoje Q, na swoje E, również i na podstawowe statystyki. Riot stwierdził, dosyć konia, pora go zwalić i dzięki temu, że otrzymuje on kolejne nerfy, mam wrażenie, że teraz Hecarima będziemy mogli tylko wybierać sytuacyjnie i z drugiej zaś strony dobrze, bo ile można tak naprawdę grać tym jednym ciągłym czempionem.
Idąc dalej, oczywiście pomijamy sobie Heimerdingera, pomijamy sobie Jinx i mamy tutaj dosyć ciekawego buffa na Darkinie, jakim jest 10% zwiększenia obrażeń od ataku. Taka drobnostka, która może powrócić trochę Kayna do mety, jednak nie w 100%, także tutaj radziłbym uważać, nie od razu pikować Kayna, bo trzeba trochę też nim pograć. Także ciekawy buffik, również takiego ciekawego buffa otrzymała Kindred, która ma szybciej swoje Q oraz w drobnym stopniu w medium game oraz w late game ma zbuffowane swoje obrażenia podstawowe, także naprawdę przyzwoity buff dla obydwu czempionów. Idąc dalej, Morgana. Mam wrażenie, że Riot właśnie powoli zaczyna tworzyć alternatywne postacie, które starają się szybciej farmić niż Udyr i Hecarim, ale Morgana była z Dianą tak broken, że od razu one po patchu dostały nerfy. I teraz właśnie z tego powodu, że Morgana jeszcze szybciej radziła sobie z clearowaniem całego lasu niż jakaś Lilia czy właśnie Udyr, to właśnie W otrzymuje znerfienie o 15% przeciwko stworom, dzięki czemu Morgana, mam wrażenie, że teraz ze swojego cleara, full cleara z 3.20 przejdzie na 3.30. No drobnym stopniu 10 sekund różnicy, niemniej jednak to 10 sekund jest naprawdę ważne. Tutaj Secik widzę, że otrzymuje właśnie dodatkowe obrażenia, całkiem spoko, natomiast widzę, że chyba Sett jest bardziej dedykowany topside'owi niż dżungli, także spoko. Scrollując dalej, oczywiście mamy kolejnego dżunglera, jakim jest Trundle. Trundle nie otrzymuje absolutnie żadnego damage'a, żadnych podstawowych dodatkowych obrażeń, tylko i wyłącznie slowa za pomocą swojego pilara. Mam wrażenie, że to jest taka inicjatywa, żeby go faktycznie powoli do mety przywracać i go przygotowywać, także ciekawa opcja. Niemniej jednak no nie w 100% nie będziemy jej wykorzystywać. Dalej mamy już przedmioty, koniec bohaterów. Cieszę się bardzo mocno, że pancerz Umrzyka, czyli Dead Man's Plate na angielski, dostaje nerfy, bo mam wrażenie, że wszyscy dżunglerzy w tej mecie są tankowaci i są zbytnio mobilni. Także cieszę się, że w końcu nie będą aż tak mocno tankowaci. Pancerz Umrzyka otrzymuje nerfa na 100 punktów zdrowia. Dalej mamy taniec śmierci, to jest chyba Death Dance. I ostatnio mówiłem w zeszłym odcinku, jeżeli ktoś oglądał, to serdecznie dziękuję. Mówiłem, że Gravesik na przykład nic nie otrzymuje ze strony Riotu, wszystkie postacie otrzymują dookoła niego jakieś buffy, jakieś zmiany, a Graves stoi w miejscu. I mam wrażenie, że przez to Riot się mnie posłuchał i takie taniec śmierci zostaje zbuffowane, żeby powoli Gravesa przywracać do mety. Odnowienie kamienia księżycowego. Item kojarzony trochę z supportami, natomiast mi się nasuwa tylko jedna myśl na moim oczywiście języku, przede wszystkim Iwernik, który był właśnie za każdym razem sytuacyjnym elementem, który uatrakcyjniał granie kogoś innego tarczę, także tutaj zwiększenie leczenia łaski gwiazd o 10 punktów jest naprawdę przyzwoite.
Także wydaje mi się, że częściej przez to będziemy Iverna spotykać na solo kolejce. Słoneczna Egida otrzymuje zwiększone dodatkowe obrażenia zadawane potworom o 50%. I to jest bardzo mocna alternatywa teraz dla turbochemicznego pojemnika. Mam wrażenie, że Riot naprawdę chce wyeliminować te wszystkie jednostki, które faktycznie składały turbochemicznego. I dzięki temu, że Słoneczna Egida również kosztuje 400 zł więcej, no będzie ciekawą alternatywą. No i oczywiście wspomniany od samego początku Turbo Chemtank otrzymuje kolejnego nerfa. Kiedyś prędkość ruchu wynosiła 70%, teraz z 70 była znerfiona na 60 i teraz z 60 jest znerfiona na 40. Także spora, spora dawka znerfionych dodatkowych prędkości ruchu na itemie aktywnym, także mamy tutaj również zbuffowanie przedmiotu Koniec Rozumu, jakim jest Wit's End z angielskiego, i przedmiot ten otrzymał buffa w postaci obrażeń od ataku oraz zmniejszenia wykonania tego całego przedmiotu. A teraz przejdźmy do tego, na co czekacie, czyli tier listy leśników. Rozpoczynając od samego dołu, mamy tier D przeznaczony dla postaci bezużytecznych oraz wymysłów Riotu, którzy też są <laughs> również beznadziejni. Także zaczynając od samego początku, mamy tutaj Talona, którego zastanawiam się, czy dodawać, jednakże byście pytali o niego w komentarzach, także postanowię go dodać, żeby uniknąć tych komentarzy. Dalej mamy useless leśników takich jak Shyvana czy chociażby Wukong, ponieważ są to postacie, które nie pasują kompletnie do mety, to nie jest ich czas. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny skład postaci w tierze D, są to postacie skierowane bardziej do alei niż do dżungli. I tutaj zaczynając od samego początku mamy Sylasa, który radzi sobie o wiele lepszym stopniu na midzie czy topie. Mamy tutaj Shena, który radzi sobie wszędzie poza dżunglą. Mamy tutaj również i Malphite'a, Kamilkę czy Seta, którzy są niby kiedyś byli fajnymi leśnikami, ale po nerfach, po jakichś tam zmianach lepszymi są jednak toplanerami. Idźmy dalej. Przed nami, moi drodzy, tier C, w którego w skład wchodzą wszystkie postacie skomplikowane, bardzo ciężkie mechanicznie i jednocześnie postacie sytuacyjne. W ich skład oczywiście wchodzi m.in. Nidalka, Karthus, Lilia, Ewelinka czy chociażby Talia, jeżeli chodzi o AP dżunglerów, ponieważ są to postacie idealne do smurfowania. Mam wrażenie, że każdy smurf, który gra na niskim progu rankingowym, powinien właśnie te wybory pikować w Champion Seleccie, ewentualnością jest tutaj również jeszcze Twitch. I w dużym stopniu trzeba znać podstawy gry. Wydaje mi się, że początkujący gracz nie powinien się za te wybory zabierać. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o adekwatne sytuacyjne postacie, są to postacie, które otrzymały właśnie ostatnimi czasy nerfa, jak właśnie Mundo czy chociażby Garen, oraz sytuacyjnymi pikami są dodatkowo Pantheon oraz Jax, którzy radzą sobie bezproblemowo na jakieś hypercarry, na jakieś postacie, które spróbują cię zone-shotować, to wydaje mi się, że taki Pantheon i Jax jest przyjemnym na nie wyborem. Idźmy dalej. Przed nami, moi drodzy, najbardziej spektakularny tier odcinka, czyli tier B, w którego skład wchodzą wszystkie postacie, które ostatnimi czasy otrzymały spore dawki nerfów oraz w drobnym stopniu są tutaj również postacie sytuacyjne. Na pierwszy rzut oka, pierwsze co oczywiście widzę w tym tierze wszyscy dżunglerzy. Mamy tutaj Hecarima, który teraz tutaj wprost idealnie pasuje, ze względu na to, że bardzo mocno go znerfili na wszystkich umiejętnościach, jeszcze na przedmiotach. Myślę, że tier B będzie dla niego stosowny. Dodatkowo postacie sytuacyjne, takie, które można pikować raz na jakiś czas, nie non stop, tylko mówię raz na jakiś czas, ponieważ kiedy kontruje nas ktoś, to nie warto nimi grać. Najczęściej tutaj gramy Jarvanem, jeżeli mamy fajnego midlanera. Jeżeli gramy na postacie na blisko, możemy pikować Olafa, natomiast jeżeli nie radzimy sobie zbytnio na postacie na daleko, Gragas też nie jest za dobrym wyborem. Tutaj również adekwatnym jest Rengar, który nie fajnie radzi sobie naprawdę w tanki. Ewentualnością jest tutaj jeszcze Master, który na tanki w niskim progu rankingowym sobie tak radzi połowicznie, natomiast wielkim minusem Mastera jest to, że wystarczy mu dać jednego stuna i on nic nie zrobi, także myślę, że ten tier jest właśnie dla niego też dobry. Dalej mamy tutaj również Gravesa oraz Viego, o którym wspominałem też w zeszłym odcinku, że dookoła nich nic się w zupełności nie dzieje. I Gravesa bym do tej pory tutaj zostawił, bo wiem, że teraz ten taniec śmierci, ten Death Dance otrzymał jakieś tam w drobnym stopniu buffy. Natomiast nie wiem, czy to ten buff aż tak bardzo mocno uatrakcyjni jego damage, także na samym początku zostawimy go na tierze B z myślą o tym, żeby później go dać do tieru na przykład A. Dalej jeszcze elementem końcowym jest tutaj przede wszystkim Trundle oraz Skarner, którymi możemy pykać ze względu na drużynę oraz na kontry przeciwnika, bo pamiętajmy, Trundle jest świetnym, świetnym pikiem w tanki, za pomocą swojej erki wysysa nie dość, że obrażenia, to w dodatku jeszcze armory i rezisty, a Skarner oczywiście typowy czempion, który gra pod drużynę, przygwarza przeciwnika, jednocześnie przyciąga go do właśnie całej drużynki, także myślę, że ten tier można w takim właśnie stopniu zamknąć. Idźmy dalej. Nadszedł najwyższy czas na tier A, w którego skład wchodzą wszystkie postacie metowe, jednocześnie można grać je na wiele przeróżnych sposobów, także zacznijmy od samego początku. Mamy tutaj przede wszystkim Rek'Sai oraz Lee Sina, którzy otrzymali ostatnimi czasy buffa, to bardziej tutaj chodzi o Lee Sina, którego już nie gramy pod Goredrinkera, a Eclipse'a. Dzięki temu możemy zadawać naprawdę damage i wiem, że Lee Sin jest ciężki mechanicznie. Niemniej jednak Lee Sin już jest bardzo mocno rozpoznawalny w tym sezonie i wydaje mi się, że jednak początkujący gracz może sobie nim na spokojnie poradzić. Jednakże jeżeli sobie nim nie poradzi, są na szczęście lepsze opcje, o wiele prostsze, jak na przykład Warwick, Ivernik czy chociażby Fiddlestick, którzy mogą praktycznie stać w miejscu, autoatakować bez żadnego problemu. Ivernem tylko i wyłącznie możemy dawać tarczę sojusznikowi, gierka sama nam się będzie wygrywać. Także widzicie, są adekwatnie prostsze wybory, jeżeli chodzi o ten moment. Dodatkowo również tutaj mamy rework najnowszy Rammusa, czy chociażby dominację Zaka. Mam wrażenie, że dzięki temu, że Sunfire Egida otrzymała o 50% damage'a więcej przeciwko stworom, te postacie mogą być przywrócone do mety. Również ewentualnie alternatywką jest tutaj Amumu czy Sejuani, podstawowa czwórka tanków, których polecam od dobrych dwóch tak naprawdę lat. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi grać tankami, nie ma żadnego problemu, są również inne postacie w mecie, takie jak Nocturne, którego można grać pod one-shota, pod Strikebreakera, również tak samo możemy grać tutaj Kayna, którego gramy albo pod właśnie tego czerwonego czy niebieskiego Kaynika. Alternatywką może być tutaj jeszcze również Wajka, którą ostatnimi czasy mogliście ujrzeć bardzo często na moich live streamkach, ponieważ graliśmy ją pod Divina, Trinity Force'a, Eclipse'a i za każdym razem po prostu działała, także też to jest świetny wybór do OTP-kowania tej postaci, bo bardzo rzadko można ją faktycznie widzieć. Kolejnym zaś elementem jest tutaj Ekko, czy chociażby również i Kindred. Kindred z tego powodu, że ostatnimi czasy właśnie otrzymuje te buffy z dnia na dzień, także myślę, że niedługo nawet Kindred będziemy mogli ujrzeć na tierze S, jeżeli tak dalej pójdzie. Natomiast Ekko zawsze był silny. Ekko zawsze był silny, tak samo również teraz jest Xin, bardzo mocno przyzwoitym wyborem, jeżeli chodzi o ranking, ponieważ nie dość, że możemy grać go na dwa przeróżne sposoby, i pod AP, i pod AD, to w dodatku jego zasięg do tego skoku jest naprawdę ciekawy. A teraz nadszedł czas na to, co wszyscy czekali i do czego przewinął odcinek, czyli tier S. Ostatnim elementem tier listy jest tier S, w którego skład wchodzą wszystkie postacie metowe, jednocześnie postacie broken, którymi jesteście w stanie wbijać dywizję każdego dnia w każdej gierce. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy scrollują ten materiał do tego momentu i zaczynając od samego początku. Diana oraz Morgana. Dwie postacie, które otrzymały spore zmiany, spore buffy i tym samym zdominowały totalnie wszystko, co istnieje w dżungli. Mają najszybszy clear, mają niezbalansowany damage, jednocześnie bardzo wcześnie mogą dominować absolutnie wszystkich. Dalej mamy tutaj również Udyra, który w drobnym stopniu otrzymał nerfy na Chemtanka. Również postać taką jak Volibear czy Nunu, w którym w zasadzie uwierzyłem kiedyś swojego czasu, mówiłem, że Volibear może mile zaskoczyć metę, tym samym się nie myliłem i Volibear do tej pory jest istnie broken junglerem nie tylko na solo kolejce, ale również i w kompetytywie. Dodatkowo Nunu również jest tutaj ciekawym wyborem, ponieważ ta postać wpasowuje się w każdy trend, w każdą metę i w każdy przedmiot. Jednocześnie dba on o smoki w postaci swoich umiejętności, jest świetnym leśnikiem, jeżeli chodzi o ganki, teamfighty czy choćby walki 1 na 1. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o inną, w zasadzie inny styl, to tutaj mamy przede wszystkim Shaco, Eliskę oraz Kha'Zixa, postacie bardziej dominujące solo kolejkę od niemalże samego początku.
Działają wszędzie. Działają na niskim stopniu rankingowym, działają na wyższym stopniu rankingowym, nie są zbytnio skomplikowane, bo wystarczy pograć nimi zaledwie kilka gierek, żeby się już nauczyć grać. Także tak mniej więcej prezentuje się cała tier lista, jeżeli chodzi o low elo dżunglerów. High elo tier lista dżunglerów prezentuje się następująco i możemy w niej zobaczyć wiele ciekawych zmian, jakich nie zobaczyliśmy w low elo tier liście i już wypowiem dlaczego. Po pierwsze, high elo tier lista różni się od niskich progów rankingowych tym, że tutaj dominujemy od samego początku, stakując Conquerora, Phase Rusha czy Dark Harvesta. W zasadzie walczymy drużynowo, a nie tylko i wyłącznie solo kolejkowo, dlatego na przykład takie piki jak Lilia czy Skarner poszły w górę, a w low elo tier liście poszły w dół. Dodatkowym aspektem, czy mile fajnym zaskoczeniem jest tutaj również i Morgana na B tierze, z racji tego, że w zeszłym patchu polecałem ją w tierze D, teraz ją polecam w B, bo jest naprawdę interesująca, oraz tak naprawdę spora liczba dżunglerów w tierze A urozmaica ten ranking, także można tutaj naprawdę grać wszystkim i na pewno wszystko zadziała. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego materiału do końca. Mam oczywiście nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi filmami oraz newsami. No i co, będę leciał, także trzymajcie się ciepło, na razie, strzała.